Witajcie, 21 maja 2022 roku, Hala Expo Łódź. Jesteśmy właśnie na Wielkiej Integracji 4.0, impreza organizowana przez Kubę Midela. Ponad 2000 przedsiębiorców w jednym miejscu, zrzeszających się w networkingu po to, żeby rozwijać swoje biznesy, żeby się motywować i zobaczyć, co słychać na innych rynkach.
Nigdy nie będziecie mieć takiego wielkiego budżetu, żeby w jeden dzień przejść tyle kursów, bo każdy jest od czegoś innego. Jeden jest od hotelarstwa, od projekty wnętrz, nieruchomości.
Dokładnie.
Jakby trzeba było wszystkich pozbierać tutaj i zrobić z tego jakiś kurs, to on by musiał jakieś niewyobrażalne pieniądze kosztować.
Miliony by kosztował.
<laughs>
Słuchajcie, no jest po prostu super, możemy się wymienić kontaktami, no jest rewelacyjnie, są nowe znajomości, także impreza super.
Generalnie, cóż ja mogę powiedzieć, jestem strasznie zaskoczona super atmosferą, która tutaj jest. A poza tym, no świetna sprawa, świetne miejsce, świetni ludzie, świetna sprawa.
Na razie znajduję bardzo ciekawe osoby, dużo ciekawych osób po prostu już poznałem, także bardzo fajnie. <laughs>
Bardzo super. My tu przyjechaliśmy głównie poznawać ludzi i fajnie jest spotkać tylu ludzi o tak różnych poglądach i naładować się pozytywną energią.
Gdzieś tam krypto na pewno, duży nacisk, no i poszerzanie nowych horyzontów. No. Całkiem nowa wiedza, coś nowego.
Nowe znajomości.
Nowe znajomości, tak jak kolega mówi.
No na pewno panuje tutaj atmosfera pozytywna, wielka inspiracja po prostu, co można zrobić.
Pijemy kawę, budzimy się do życia, powoli rozkręcamy się.
Jak oczekiwania wobec imprezy?
No, świetne prezentacje, już poznanych kilkoro fajnych osób z potencjałem. Tutaj już mamy biznesplan na Majorkę wspólny, także flipowanie na Majorce.
Nie tylko na Majorce, ale też we wszystkich krajach, w różnych kontynentach, także globalnie będziemy działać.
Pogadać, jak najwięcej ludzi poznać, zobaczyć, co ciekawego robią w biznesie, zainspirować się, ale też merytoryka bardzo mnie zaskoczyła na plus ze sceny, to też bardzo mi się podobało.
Jestem pierwszy raz i miło mi tutaj być wśród 2000 osób przedsiębiorczych w Polsce.
Czyli głównie czekasz na to, co będzie wieczorem.
Właściwie to cieszę się z tego, że w ogóle jestem i mam okazję tutaj networkingować z ludźmi z całej Polski, a to, co będzie później, podejrzewam, że będzie jeszcze narastało i będzie jeszcze lepiej.
Nowe doświadczenie, nowy environment, także jak najbardziej.
Można kogoś poznać, zdobyć jakieś fajne kontakty i zaplanować coś ciekawego na przyszłość.
Ja na co dzień zajmuję się branżą medyczną, czyli tak naprawdę no jeszcze jakby nie było czegoś związanego tutaj z tą branżą, natomiast bardzo mi się podobał pierwszy występ, żebym nie przekręcił, Justyny Sprawki, gdzie ona pokazywała właśnie o budowaniu własnej pozycji, własnej firmy.
Ja jestem tą niższą tutaj etatowca, a mój mąż jest przedsiębiorcą i pokazuje mi, że świat przedsiębiorcy jest naprawdę interesujący.
Do kogoś konkretnego przyjechaliście, jeżeli chodzi o wystąpienia?
No raczej chodzi o znalezienie może kogoś, specjalisty do spraw marketingu.
Zajmuję się nieruchomościami, ale też oczywiście chciałabym zająć się innymi tematami, także to jest taka impreza, na której można poznać ludzi, można spróbować czegoś innego, można wiele się nauczyć, także super, rewelacyjnie.
Nie, bardzo nam się podoba, bardzo merytorycznie, właśnie przyjechaliśmy dowiedzieć się o nieruchomościach. Inwestujemy w kryptowaluty i staramy się właśnie dowiedzieć, jak inwestować, gdzie, czy warto, jak to do tego podejść, robimy research i no po tych pierwszych czterech prezentacjach wydaje nam się, że super. Czekamy na kolejne i ekstra.
Spodziewałem się właśnie takiego dużego wydarzenia. Zresztą z Kubą się już niejednokrotnie widziałem, więc jestem zaskoczony mile, także polecam jak najbardziej na przyszłość. Już kupujemy bilety na następną piątkę.
Ja jestem pierwszy raz na takim wydarzeniu i chciałabym nawiązać jakieś kontakty, także myślę, że nie będzie tutaj problemu.
Super, naprawdę jest bardzo dużo ludzi z wielu branż tak naprawdę, w związku z tym jest rozmaicie. Można porozmawiać o wszystkim.
Właśnie przed chwilą rozmawiałam z Kubą, czyli z głównym organizatorem i generalnie już padła koncepcja taka, że będzie kongres kobiet, więc pojawiła się sugestia i została bardzo dobrze przyjęta, także super.
Coś dla nas.
I to jest w ogóle wspaniałe, że dostrzegłeś tutaj kobiety, bo oczywiście dominują panowie, ale tych kobiet jest coraz więcej, no i fajnie by było, gdyby było ich jeszcze więcej.
Ja nieruchomości oczywiście, ale też własny biznes, ale cieszy mnie, że coraz większego rozmachu to wszystko nabiera i właśnie, że my kobiety zaczynamy być tutaj zauważane, bo ja jestem już na trzeciej integracji. Mój mąż na pierwszej był sam, a teraz ja do niego dołączyłam i widzę, że tych kobiet jest coraz, coraz więcej. To jest fajne, no bo jednak my kobiety w biznesie jesteśmy troszkę dyskryminowane, tak?
Jeszcze jestem na etacie i inwestuję w kryptowaluty.
Własna działalność, kwatery pracownicze, świecie Kujawsko-Pomorskie.
Jestem Agnieszka.
A skąd przyjechałaś?
Przyjechałam z Holandii.
Zajmuję się pośrednictwem, handlujemy gruntami, budujemy domy jednorodzinne.
Ja bardzo lubię Radka Rygielskiego. Tak samo czekam na Phila Koniecznego, bo jednak bardzo mi kształtuje moje pojęcie o kryptowalutach i podejście do inwestowania. No i ogólnie no, czekam najbardziej na Phila mimo wszystko, nie? Ale każdy z prelegentów jest super.
Ja jestem z Łodzi i zajmuję się importem z Chin. Towarów różnych, Tak.
proszę bardzo. A co importujecie?
Przede wszystkim odzież i dodatki krawieckie.
Ja przyjechałem ze Stalowej Woli i zajmuję się sprzedażą felg aluminiowych.
Tanie nastawienie to motywacja, inspiracja, no i myślę, że nie znajdzie się nigdzie indziej tylu zmotywowanych i przedsiębiorczych osób, także na pewno ta taka energia bije z tego wydarzenia wrażeniem i fajnie, że właśnie jest to konkretnie, krótko na temat, samo mięso, bez owijania w bawełnę, więc naprawdę no chłonie się tutaj, chłonie się to wszystko.
My prowadzimy razem spółkę, przyjechaliśmy z Lublina, zajmujemy się ogólnie inwestowaniem w nieruchomości, obsługą najmu, zarządzaniem najmem. Mnóstwo ciekawych ludzi, to jest chyba, wydaje mi się, tutaj taką największą wartością, tak?
Dużo osób, z którymi gdzieś tam też wcześniej jakby już się spotkaliśmy, no po tej długiej przerwie covidowej możemy te znajomości wszystkie odświeżyć tutaj, spotykając się w takim miejscu, bo na co dzień nie ma na to możliwości. No i mega, mega duża energia taka, która zachęca do tego, żeby wracać i robić jeszcze więcej i jeszcze szybciej, jeszcze lepiej.
Słuchajcie, niesamowita rzecz, na pewno spełnienie marzeń youtubera, jakiegoś mówcy, człowieka, który chciał się podzielić na YouTubie swoimi przemyśleniami. Okazuje się, że wiele osób podziela poglądy, podziela sposób myślenia, sposób życia i chce raz na jakiś czas zobaczyć się na żywo. To, że będzie nas ponad 2100 osób, Tego nikt z nas, organizatorów, nie przypuszczał, nie przewidział. Jestem przewdzięczny każdemu, kto dzisiaj tutaj się zjawił. Także energia, jeszcze raz energia, małe nawet zmęczenie bym powiedział. Wczoraj, nie wiem, 1000 rozmów, 800 rozmów, wystąpienie Sławka Mentzena, Klub Lordis, Klub Fufu, Klub Kaliska, Esplanada, Bistro, cała Piotrkowska 102.
No tak. Kogo tutaj dzisiaj w ogóle spotykamy? Dla kogo robisz tę imprezę?
Głównie dla przedsiębiorców. Na pewno konferencja, na pewno wiedza. Tutaj paręnaście wystąpień, na których możesz się czegoś dowiedzieć, ale przede wszystkim networking, integracja, wymiana energii, wymiana kontaktów, doświadczeń, wspólne biznesy. Nie chcę używać słowa terapia, ale brakuje przedsiębiorcom kontaktu z innymi przedsiębiorcami i na szczeblu towarzyskim, i na szczeblu biznesowym. Także prywatna przedsiębiorczość w najczystszej postaci plus inwestycje nadwyżek jakichś finansowych w nieruchomości, w kryptowaluty, w spółki, cokolwiek robicie i jakiś wspólny duch, który nas łączy.
No właśnie, bo to impreza, jak mówisz, dla przedsiębiorców. I teraz tak, kto jest faktycznie dzisiaj tym przedsiębiorcą, bo może ktoś się nie czuje, bo nie ma dużej firmy, nie zatrudnia pracowników, ale coś zaczyna, coś dłubie, a może po prostu jest szesnastolatkiem, który ma pomysł na dobry biznes internetowy. Powiedz, kim dla ciebie dzisiaj tutaj z tej sceny jest przedsiębiorca w Polsce?
Tak naprawdę, wiecie, nawet jak ktoś jest na etacie, a kombinuje i prowadzi po pracy jakiś sklep internetowy, czy kupuje mieszkanie pod wynajem, uważam, też jest w jakiś sposób przedsiębiorcą. Natomiast wiele osób podchodzi do mnie, że druga czy trzecia edycja to był dla nich taki krok do przodu. Czy przed chwilą kolega jakieś gospodarstwo agroturystyczne kupił, ktoś zoptymalizował sobie firmę pod względem pracowników, ktoś inny kupił mieszkanie pod wynajem, ktoś inny po prostu się obudził. Więc dzisiaj tej prawdy tak naprawdę brakuje w internecie, brakuje w telewizji zwłaszcza, w prasie czy w radiu. Tutaj na żywo przedsiębiorca z przedsiębiorcą mówi, jak jest, co można wspólnie zrobić. Także taki był plan, plan wyszedł i jestem z tego mega, mega dumny. Natomiast bez uczestników tego przedsięwzięcia by nie było.
Bo to normalni, zwykli ludzie, przedsiębiorcy, którzy potracili dużo kasy, którzy zarobili, później znowu to stracili. Poznamy tutaj przede wszystkim osoby, które są rzeczywiście ludźmi z krwi i kości.
I z Polski, i z zagranicy. Nowy Jork, Kanada. Na ostatniej edycji spytałem przypadkowo człowieka, skąd jest, mówi, z Australii przyleciałem, więc spodziewam się już w tej chwili tak naprawdę wszystkiego. Natomiast energia się nie zmienia mimo 2 lat COVID-u, wojny, nagonki na przedsiębiorcę dzisiaj jakiejś podatkowej, przepisowej, ogromnej inflacji. Owce płaczą, wilki walczą, będę to powtarzał, jest to hasło Wielkiej Integracji 4.0.
A my się tutaj zrzeszamy po to, żeby być mocniejszymi. Jakie pomysły na kolejną edycję, bo ona już niebawem?
No niebawem, 7 miesięcy mamy w tej chwili, żeby przygotować się do piątki. Ciężko powiedzieć, że się obawiam, ale przewidujemy, że będzie może nawet więcej uczestników, będzie impreza trwała dłużej, plus Sporo nazwisk ciężkiego kalibru ze świata właśnie biznesu, ze świata internetu, jeśli chodzi również o przedsiębiorczość.
Słuchajcie, za nami pierwsza część, cudowni prelegenci, za chwilę po przerwie kolejne cudowne wystąpienia. Ja już się nie mogę doczekać na kolejne osoby tutaj występujące. Dziękuję, Kuba, za tę chwilkę, dzięki za zaproszenie
Bardzo dziękuję. Lecę, moi drodzy, na kawkę, ściskamy Was bardzo i lecimy na wielką integrację na płytę.
i widzimy się dalej, cześć.
Cześć, cześć!